Cześć, witam Was w moim kolejnym odcinku Sztuczek Magicznych, tak. Kupiłem sobie nową talię, żeby robić sobie więcej sztuczek. Oto będę teraz ją otwierał, może trochę zrecenzuję ją, ale nie jestem pewien. O! Nie widzicie, otwieram to.
Zaraz będą czyste usta.
Ładne pudełeczko. Teraz trzeba otworzyć to, kurde. Nienawidzę otwierać nowych kart.
Smoku, możesz ty się wreszcie uspokoić?
O.
To co, będzie trening czy nie?
O.
Właśnie, gdzie Skawka?
Okej.
Udziela prywatnych lekcji.
O, prywatne lekcje, ale poważnie? Myślisz, że ja też mogę?
Z tego co widzę, raczej nie. O, w kurniku pojawiła się nowa kurka.
Otwieramy. Otwieramy. O.
Nowa kurniczka słodki.
Dobra, to odkładam na bok, pudełeczko tu.
A nic. Myśli, że jestem zazdrosna, ale to jakaś kompletna bzdura.
A, jasne, ładnie.
Fajne karciochy.
Ale że o kogo?
Czyli jak się robi na nich wachlarza.
O mnie? Zaraz, to ja jestem kurnik czy kurka?
O! To jest taka karta.
Słuchaj, nie jestem zazdrosna, okej?
Widzicie? Można fajnie do trików ją wykorzystać.
Dzień dobry, kochani.
Można zrobić z tego białą kartę. Może jak ma zmywać do paznokci. To pokażę wam na filmiku, jak się to robi. Patrzcie, jaki piękny wachlarz.
Sorry,
Idealny. Kocham nowe karty, bo są
A, Astrid jest zazdrosna o ślicznotkę.
super.
No nie? Ale po co ta gadka o kurnikach?
Cześć, kurnika.
A najgorsze jest to, jak robisz wachlarz i puszczasz, to one tak się rozjeżdżają.
Jak się spało? Fantastycznie. Miło, że pytasz.
Dlatego najlepiej na początku sobie kart przetasować karty.
Twoja akademia?
Poćwiczyć sobie chwilę nimi.
Nasza akademia.
Chwilę sobie porobić jakiś sztuczek.
Powiedziałem, że jesteś ślicznotką.
O, i jak się super to robi nawet.
Żeby dało się z nimi normalnie żyć. Wszystko jest ładnie napisane. Wszystko, wszystko. A, to ja tu jestem słowotwórcą.
To.
A właściwie słowomistrz.
Super. Spróbujemy teraz wachlarz.
Ale stylowo i własnymi słowami.
A mogę zobaczyć?
O.
Nie, dziękuję, ja się tym zajmę, wybaczcie.
O, ładne.
Przestań, nie możemy jej zdradzać wszystkich sekretów.
Dobra. To przejdziemy do sztuczki dzisiejszej.
Ja jej nie ufam, ty też nie powinieneś.
Tak, to będzie coś takiego.
Zaufaj mnie.
Okej. To przetasujemy sobie jeszcze raz karty.
Czyli, kolego Śledziku, mistrzu słowa i słynnej księgi smoków, chyba mogę cię tak nazywać?
Oczywiście.
Dobra, to powiedz mi, co napisałeś w tej księdze o tym cudnym grąkielu?
Kurde, nie chcę ich brudzić jeszcze. Są ładne.
A więc
Tu mają bardzo ładne, według mnie.
Płazożerny.
O, już mam taki.
4 metry, rozpiętość skrzydeł 5,96 tony czystej słodyczy.
Ładnie się fajnie dotyka. Super.
Mało nie wstydź się.
Jak nie wiecie, to jest nowa talia.
Powiedz mi, jak ona...
To zobaczcie.
Chodź, dotknij sama. Kwaśna skóra, nie do przebicia ekspresem.
Całkiem sprężysta.
No a ten ogon wygląda jak niezła broń.
Tak, to broń. Twarda, bulwowata, śmiertelna. Normalnie prawie jak maczuga.
Patrzcie, jakie brudne one są moje.
Brzmi bardzo groźnie.
Tak, pewnie jest groźna. Z zewnątrz tak, ale w środeczku mięciutkie dotąd, jak łóżeczko z płatków róż.
Tylko kupiłem sobie nowe. Nie będę tu coś wycinał. A więc dojdziemy teraz do sztuczki.
Prawda,
No dobra, nie Jeszcze raz, jak to działa?
Sztuczka będzie dosyć prosta.
To tak, wyciągniesz za swój łeb, on wypuszcza obrzydliwy gaz, a ja zapalam.
Zaczniemy. Wybierz kartę.
Tylko błagam, nie wdychaj.
Tą? Okej.
Czemu nie?
Mówię ci, nie chcesz wiedzieć.
Ta.
To co, daj sygnał.
Jaki sygnał?
Teraz zapamiętaj tą kartę, a odsunę.
A, no właśnie.
Może na przykład ognia?
Wow, ty to szybko łapiesz.
Dobra.
Szybciej niż moja siostra, no. Jak coś, to się jej pozbędę, wiesz. Za tylko, bo ona wygląda jak ja.
Muszę wykować teraz dwa jokery. O, jest jeden.
Czasem jest normalnie jak ona.
Super. To może weź mi lepiej pokaż ten gaz.
Jasne, to jak? Gotowa?
Gotowa.
Okej.
Sygnał! Nie, w sensie ognia!
Przetasuję teraz karty.
Ej, co teraz?
Normalnie się chowamy, a po chwili wódz nas znajduje, a potem mamy kawę.
Wiesz co, sączy smak?
Jeszcze raz.
Ten twój smok jest niesamowity, naprawdę robi wrażenie.
No, się rozumie. A choć może pogadamy o nas. Nie podziękowałaś mi, a ja ci życie uratowałem.
O.
Masz rację. Sączy smarku, dziękuję. A powiedz, ile waży taki smok?
Dobra, to odłożę sobie. Jest.
Jakieś dwie, może 2,5 tony. Prawdziwa bestia.
I tak.
Zupełnie jak ten, co na nim jeździ.
Będę wykładał teraz karty.
Tak.
Jak zobaczę swoją, to nic nie mów.
A co powiesz na przejażdżkę sam na sam? Piękne widoki?
Układam.
Sorry, ale Czkawka już mi wszystko pokazał.
O jest. Układam, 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 układam,
Bajecznie było. Słuchaj, kolego, a jak to jest z tym jego zapalaniem?
Kwestia śliny.
układam, układam.
Całe ciało ma ślinię. Ślina się zapala, smok się zapala. A tak między nami, mała, pożyczam trochę na randki. Panny o dziwo kochają ten zapach.
A umie się zapalić na rozkaz?
A no pewnie, ale się nie zapali.
Dobra.
Uparty złośliwiec.
Mam tutaj karty. Teraz tak. Kartę, którą teraz odwrócę, to będzie twoja karta.
Wybaczysz na sekundkę?
Nie wierzysz?
To sekundkę!
Możemy się nawet założyć. Jeśli ja wygram, dajesz mi lajka i suba.
Teraz to będziesz jak
A jeśli ty wygrasz, to ja twój kanał spróbuję jakoś powiedzieć o swoim odcinku, ok? Dobra. Karta to będzie twoja karta. Proszę pana zakład. To jest twoja karta. Teraz przejdziemy do wyjaśnienia, jak ja to zrobiłem.
Księga smaku.
Może niewiele jest ciekawe, może pewnie dużo osób zna ten trik, bo jest dosyć, dosyć prosty i znany. Ale pokazałem go w swoim odcinku, bo może niektórzy to nie znają. To jest dla początkujących, jak większość moich trików, bo ja jestem początkującym. To przetosujemy sobie karty.
Słucham, co ty tu
Są przetasowane. I teraz widz sobie wybiera kartę, tak?
No, w końcu?
To jest ta karta, na przykład. Byle jaka, 7 tref. My, kiedy on patrzy na kartę, zapamiętujemy kartę z tyłu, czyli as czerwo.
Jakie Co ma znaczyć okej?
A tu jest 7 żołądź, dobrze, o. Tak. I szukamy naszego asa, mówiąc, że musimy te dwa jokery.
I jeszcze
Nie włożyłem ich, ale wtedy wykopujemy te dwa jokery, choć to nie jest do niczego potrzebne, a my tylko szukamy tego asa. Szukamy, szukamy, szukamy. Jest as i zawsze i karta po jego prawej stronie to będzie ta, więc to jest 7 żołądź.
Nie, ja chyba śnię.
I już wiemy, jaka jest jego karta. I po prostu możemy, co chcemy zrobić, przetasować, możemy nawet rzucić je o ziemię i rzucić je o ziemię i przetasować. Wszystko możemy teraz z tym zrobić. Wszystko teraz możemy. 7 tref, ta karta. I teraz mówię, że nie wykładać jego karty. I wykładamy tak, z tyłu. Tak, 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 tak.
Słyszałam, że lubisz.
Wykładamy tak, dopóki nie będzie jego karty.
Hej, co mówisz do moich
I jest, no to robimy tak. I teraz może się założyć. Teraz mówi, że kartę, którą teraz wyciągniesz, to będzie jego karta. I zakładasz nim, jak nie wierzysz, to coś tam, coś tam, coś tam cary, i robisz czary mary i wyciągasz jego kartę, tak? I dopiero odwraca, musi być odwrócona. Dobra. Ja mam nadzieję, że film się podobał. Jak tak, łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i cześć!